Jeśli twój pies to robi, zabierz go do weterynarza. Czy zauważyłeś ostatnio, że twój pies zachowuje się inaczej? Często subtelne oznaki mogą wskazywać na poważne problemy zdrowotne, a my, jako opiekunowie, musimy być czujni, aby zapewnić naszemu najlepszemu przyjacielowi dobre samopoczucie. Dzisiaj porozmawiamy o zachowaniach i objawach, których nigdy nie powinieneś ignorować, jeśli twój pies robi którąkolwiek z tych rzeczy. Może to być sygnał alarmowy, aby jak najszybciej zabrać go do weterynarza. jeden. Nagła zmiana apetytu. Czy twój pies zawsze był głodny, a potem nagle przestał jeść? A może wręcz przeciwnie, pożera wszystko bardziej żarłocznie niż zwykle? Takie zmiany mogą być oznaką problemów trawiennych, cukrzycy, choroby nerek, a nawet depresji. Bądź czujny, zwłaszcza jeśli brak apetytu trwa dłużej niż jeden dzień. Drugie, nadmierne pragnienie i nietypowe sikanie. Jeśli twój pies pije dużo wody lub sykę częściej niż zwykle, może to wskazywać na problemy z nerkami, infekcję układu moczowego lub nawet cukrzycę psów. Jeśli zauważysz, że pies nadmiernie liże swoje okolice intymne lub wykazuje dyskomfort podczas oddawania moczu, jest to wyraźny znak ostrzegawczy. Trzecie, świszczący oddech nawet w spoczynku. Każdy pies świszczy po bieganiu i zabawie, ale jeśli oddycha szybko bez wyraźnego powodu lub ma trudności z oddychaniem, może to wskazywać na problemy z sercem lub płucami, a nawet udar cieplny. Nigdy nie ignoruj tego objawu, zwłaszcza u starszych lub krótkonosych psów, takich jak mapsy i buldogi. Czwarte, zmiany w zachowaniu lub nadmierna ilość snu. Czy twój pies jest cichszy, bardziej odizolowany lub niechętny do zabawy? Czy śpi więcej niż zwykle? Może to być oznaką bólu, gorączki lub nawet poważnych chorób, takich jak anemia lub infekcje wewnętrzne. Jeśli jego zachowanie nagle się zmieniło, najlepiej to sprawdzić. Piąte, częste wymioty lub biegunka. Sporadyczne wymioty mogą być normalne, ale jeśli są ciągłe, krwawe lub towarzyszy im biegunka, coś jest nie tak. Może to być zatrucie pokarmowe, infekcja wirusowa lub nawet poważna choroba, taka jak parwowiroza. Jeśli twój pies wykazuje te objawy przez ponad dwadzieścia cztery godziny, biegnij do weterynarza. Szóste, nadmierne swędzenie lub owrzodzenia na skórze. Jeśli twój pies nie przestaje się drapać, wylizuje łapy lub wykazuje owrzodzenia i wypadanie sierści, może to być oznaką alergii, infekcji skóry, a nawet pasożytów, takich jak pchły i kleszcze. Ignorowanie tych objawów może pogorszyć problem i spowodować wiele cierpienia u zwierzęcia. Siódme, czerwone, łzawiące oczy lub wydzielina z oczu. Psy mogą również cierpieć na zapalenie spojówek, owrzodzenie rogówki lub poważniejsze choroby, takie jak jaskra. Jeśli zauważysz zaczerwienienie, wydzielinę lub wrażliwość na światło, jak najszybciej zabierz psa do weterynarza, aby uniknąć komplikacji. Nigdy nie ignoruj objawów. Psy są ekspertami w ukrywaniu bólu, więc kiedy pokazują ci, że coś jest nie tak, to dlatego, że naprawdę potrzebują pomocy.
Jeśli zauważysz którykolwiek z tych objawów, nie wahaj się udać do weterynarza. Im szybsza diagnoza, tym większa szansa na skuteczne leczenie i mniej cierpienia dla najlepszego przyjaciela. Jeśli ten film Ci pomógł, polub go i podziel się nim z innymi właścicielami psów. I powiedz mi w komentarzach, czy zauważyłeś któryś z tych objawów u swojego psa?